Dobry wieczór. Witam serdecznie tych, którzy przyszli na wernisaż Krzysztofa Cioka, artysty, który mieszka i tworzy w Ostrowcu Świętokrzyskim, artysty, który ukończył Warszawską Akademię Sztuk Pięknych i dziś pokazuje fragment swojej twórczości. Większa wystawa prezentowana była w galerii w Busku Zdroju. No niestety my mamy nieco mniejszą powierzchnię, dlatego nie zmieściliśmy wszystkich prac. Nie pokazujemy też rysunków. Te prace, które tutaj widzimy, jednak ilustrują bardzo dobrze twórczość Krzysztofa. Jest to taki nurt, który zawieszony gdzieś pomiędzy abstrakcją a sztuką, która odtwarza naturę. Ten ślad obcowania z naturą jest tutaj widoczny. No, to widać u artysty, że jeszcze ma takie spojrzenie z dużym rozmachem. Wiąże się to pewnie z tym, że niedawno skończył uczelnię i stać go jeszcze na ten rozmach, jeszcze nie jest zależny od upodobań odbiorców, od małych mieszkań. Tworzy właściwie taką sztukę, która przede wszystkim trafia do galerii, do galerii prezentujących sztukę w celach oświatowych, no bo obecnie musimy rozróżnić dwie kategorie, dwie kategorie galerii. Te, które sprzedają sztukę do wnętrz mieszkalnych i wtedy już formaty znacznie się zmniejszają, i te, które pokazujemy w galeriach. No, przy okazji chciałabym wspomnieć, że te, które właśnie prezentujemy w takich galeriach jak nasza, mają w swoich założeniach jakieś ambitniejsze cele, bo te, które tworzy się do galerii przeznaczonych do sprzedaży, do dla przeciętnego odbiorcy, no, często zaniżają swoje loty i autorzy starają się przypodobać tym, którzy później kupują te obrazy. Tu możemy obserwować właśnie takie czysto malarskie płaszczyzny, które urzekają nas właśnie tymi zestawieniami barwnymi. I taki rodzaj sztuki Kojarzy nam się z tym, co robią muzycy, więc po prostu celem takiej sztuki jest wyzwalanie czucia. Bo nie ma tutaj zbyt wiele treści i patrząc na te obrazy, nie staramy się ich zinterpretować poprzez rozum, lecz właśnie poprzez to odczuwanie. Barwa zawsze bardzo silnie działała na psychikę człowieka i jeśli tylko pozwolimy jej swobodnie obcować z tymi obrazami, to jestem przekonana, że będzie to prawdziwa uczta duchowa. Więc nie starajmy się odczytywać tu treści, a raczej dajmy tą właśnie dużą wolność czuciu. Może tyle ode mnie. A teraz poproszę artystę, by przedstawił siebie bliżej.
Więc tak jak koleżanka już przedstawiła mnie, na samym wstępie może podziękuję za zaproszenie tutaj do Miechowa. Jest mi bardzo sympatycznie, przede wszystkim zaskoczony jestem bardzo ładną galeryjką, nie, niedużą wprawdzie, ale bardzo przytulną i przyjemną taką, która sprawia bardzo wrażenie kameralności i intymności. Co do moich prac, to tak jak chyba pani kierownik powiedziała, że w zasadzie przede wszystkim inspiruję się kolorem w swojej twórczości i sta- kolor w zasadzie odgrywa tutaj najważniejszą rolę, ale może nie tyle, nie staram się, może w tej chwili powiem w sposób bardziej taki szczery od siebie, że raczej nie, nie są to prace, które się zbyt podobają w sensie, prawda, efektowności czy wizualności, ale często pokazywanie brzydoty czy też sfery innej może być czasem widziane w sposób inny, prawda, że jest to widziane w sposób moment zauważenia, a więc moment, który zainspirował mnie w danym momencie, którym starałem się uchwycić. Jest to jakaś taka osobista, osobiste spojrzenie na świat przede wszystkim, który mnie otacza. Są to martwe natury, portrety, postaci, pejzaże, które w jakiś sposób Dochodzą do jakiegoś punktu stycznego, a więc w całości one są bardzo podobne, a jednocześnie jest to bardzo osobiste jak gdyby spojrzenie na otaczający świat. I to by chyba było tyle, jeżeli chodzi o, co mogę powiedzieć na temat swoich prac. Myślę, że każdy z Państwa odbiera te prace na swój sposób, po swojemu czuć, bo jak to się mówi, każdy obraz, każdy odbiorca przeżywa po swojemu i te prace przede wszystkim są dla odbiorców malowane i tak jak Państwo poczują, czy urażą, czy zasmucą, czy ucieszą, to już zależy od tego, jak te prace wpłyną na Państwa, prawda, podejście do tych prac. Jeszcze raz chciałbym przede wszystkim podziękować za udział w tej, w tej galerii tutaj w ogóle w Miechowie. Szczerze przyznam, że pierwszy raz jestem w tym mieście i przede wszystkim bardzo mi przyjemnie w ogóle z tego, że tutaj mogłem brać udział w tak sympatycznym miejscu. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję artyście. Dodam jeszcze, że artysta nie boi się małych miasteczek, mieszka w Ostrowcu, a miał propozycję pozostania na uczelni w roli asystenta, więc nie boi się też pokazywać swojej twórczości w Miechowie, a niektórzy artyści się boją pokazywać w małych miasteczkach, no bo, bo to w końcu prowincja. Ale ja myślę, że taka ambitna prowincja nikomu nigdy nie zaszkodziła.
Ale mi się wydaje,
A poza tym najwięksi artyści, jak już zabłysną się wielkim światem, to potem bardzo chętnie uciekają do małych miejscowości, bo tam można łatwiej chyba siebie odnaleźć, prawda? Można, tak mi się wydaje, że w tym dużym świecie, gdzie jest tak wiele wystaw, to zawsze to w jakiś sposób oddziaływuje na człowieka, również na artystę. Oddziałują inne wystawy. I trzeba mieć dosyć dużo odwagi, żeby pokazać siebie, żeby nikogo nie naśladować, żeby nie szukać siebie w, w innych wypowiedziach. No i
jeżeli się tylko chce i ma chęci tworzyć, oby tylko się miało jak najwięcej chęci, tak powiem szczerze, że różnie to z tymi nawet chęciami bywa, ale i tak prawdę mówiąc, to jeżeli tylko jest wena twórcza, oby było jej jak najwięcej, no i siły i zdrowia przede wszystkim.
czego artyście życzymy?
Dziękuję bardzo.
I w imieniu artysty zapraszam Państwa na symboliczną lampkę wina, by nam się milej rozmawiało jeszcze już tak
A ja dziękuję za przybycie, no i życzę miłych wrażeń przede wszystkim.
w indywidualnych rozmowach można artystę atakować, można się z nim nie zgadzać, można Kazać mu się z czegoś wytłumaczyć.
To jest jedyna rzecz, gdzie każdy może mieć rację.
Zachęcam do takich szczerych rozmów. Bardzo proszę o podanie wina. Nie wiem, ktoś tam już śmieje się na pewno.
A po winie to się bardzo podoba wszystko.
I jest zahobitowane także.
To już tak.
Wystawy odbywają się w piątki, a dodatkowo jeszcze imprezy, które odbywają się o tej samej godzinie w innym miejscu, to troszkę nam odebrały publiczność.
Nie, nie, bo rozmowy. Rozmawialiśmy z panią, która jest szefem Komisji Solidarności Wrocławskiej Świętokrzyskiej. To jest robią projekt, dlatego pytam, kiedy rzeczywiście robią tutaj te ważne
Tutaj.